Bonjour, moi drodzy, z tej strony LLbki, a dzisiaj z nami jest kto?
Hey, hey people, Zephyr.
Tak, oczywiście Gromnir jak zwykle, moi drodzy. Mieliśmy dłuższą przerwę, ale już wracamy. Mamy całą godzinę i 7 minut na to, żeby nagrać ten odcinek. Pewnie skończy się na tym, że on będzie miał 50 minut i ledwo się wyrobimy, jak zwykle.
Jaką godzinę?
Mamy godzinę i 7 minut. A nie.
U mnie już jest 16.
<laughs> Ups.
Więc zrobimy tylko ten hunt.
Dobra, ojej, pomyliłem się godziny. Ups. Niedobrze. <laughs> Tak się kończy, jak LLbki chce zjeść w końcu coś dzisiaj. Tak. Dobrze, moi drodzy, mam małą...
弱肉強食、血煙火よ。先人招くは非道の乱入。情け無用赤熱の教官。八方炸裂阿鼻教官。わきまえ知らずが王子ばっこ。
Nikczemny niszczyciel. Bazelgeuse, tak? Tak się go czytało?
Chyba tak, ale tutaj muszę się uczepić tłumaczenia,
No.
bo po angielsku jego tytuł to jest Party Crasher.
Kappa.
Co doskonale opisuje tego potwora, bo jak mówiłem, on zawsze przylatywał znikąd i cię atakował, gdy walczyłeś z czymś innym. Bo taka była jego mechanika, że jak tylko zaczynałeś walczyć, to on zaczął lecieć do ciebie, aby cię zbombardować.
Kappa. To ja bym powiedział, że on by się... Ja myślę, że można było go zatrudnić do Luftwaffe. <laughs> Jezus Maria. O nie.
Wiesz, że on ma przydomek B-52 Bomber,
O Jezus. Nie wiedziałem, teraz już wiem. Przynajmniej wstrzeliłem się z żartem w fandom. Kappa. Tak. Będziesz miał, Gromnirze, też okazję, żeby sobie wyrzucić któryś z tematów, który chciałeś. Na przykład Astolfo. <laughs> Zaraz to się źle skończy dla mnie kiedyś.
Trash Stolfo.
Dobrze, więc możesz zacząć już z rantowaniem swojego znajomego.
Znaczy do niego aż tak dużo nie mam, bardziej chciałem tak zarantować, że Niby to, że twoje hobby staje się popularne, z jednej strony jest dobre, ale z drugiej właśnie przychodzą tacy, którzy gadają bzdury jak Astolfo jest dziewczyną, Astolfo jest trans, Kanji jest gejem, Naoto jest trans, a
A The Last of Us 2 jest dobre. <laughs> Przepraszam. Przepraszam, musiałem to rzucić. Ojejku. Uśmiałem się troszeczkę. Musiałem, jak powiedzieć, że ktoś, kto pieprzy głupoty, to musiałem rzucić tym żartem, ale kontynuuj.
no i czasem zaczyna mi się wydawać, że gatekeeping nie jest taki zły.
Wiesz, no bo to jest coś, co mówiłem, we wszystkim są czarne owce, kappa. I im coś będzie bardziej popularne, tym większe będzie spektrum ludzi, którzy tam będą należeli. I tak samo ja potrafię pieprzyć tyle głupot w trakcie mojego grania tej Monster Huntera. Biedny Azji wie. <laughs> Aż za dobrze. <clears throat>
Ja kompletnie nie ogarniam w ogóle tego, jak bardzo trzeba być delusional, żeby sobie to ubzdurać o Astolfo. Wszystko masz kuźwa podane w anime i w light novel, w jego opisach w Grand Order, ale nie czytanie ze zrozumieniem albo w ogóle czytanie to za dużo dla przygłupów.
Więc Maria. Nie zrantuję swojego znajomego, po czym czytanie zrozumiałem to najwyraźniej za dużo za przygłupów. <laughs> Gromisz. Uwielbiam twoje ranty niektóre. To jest piękne.
Może źle to wyszło, ale nie mówiłem akurat o nim.
<laughs> Źle to wyszło. <laughs> Przepraszam, no ja teraz kisnę troszeczkę, muszę przyznać. Ale to chyba oczywiste. Dobrze. O Jezus. Ale pamiętaj, że Bridget to najlepsza kobieta w Guilty Gearze.
<laughs> Tak, a Ino to najmilsza osoba.
A kto? Ino?
Tak.
No przecież to jest tylko... Ona to wszystko robi tylko po to, żeby zostać idolką, tak? Dobrze o tym wiemy. Zabiłeś? Znaczy zabiłeś. Jeździsz, jeździsz, okej. Ja pójdę na Almudrona, ty się już tam baw. Więc...
Taki właśnie mamy plan.
Ja próbuję... Ja muszę się nauczyć wskakiwać na skały bez tego, bez kablobaka, ale chyba się nie da nie zużyć kablobaka, jeśli masz dostępnego, żeby wskoczyć na ścianę, prawda? Pomijając liany.
Chyba nie.
Pewnie się okaże, że jest, ale ja też nie umiem czytać.
Jeszcze taki mem. Kappa. Czytanie do zrozumienia to za dużo dla przygłupów. Also my. <laughs> Kappa. Tak samo jak było z tym, co my tam robiliśmy? Byliśmy w namiocie, tak? I ej, da się iść w namiocie dango? Nie da się. Da się, nie da się. Czasem da się, a czasem nie da się. <laughs> Tak nawiązując do mema.
Tutaj na swoją obronę powiem, że w World nie jadło się w namiocie, tylko była taka kantyna obok.
<laughs> Kappa. O, patrz, co do ciebie idzie.
Myślałem, że to ty idziesz nim.
Mhm. Marzenie. Ja i złapanie jakiegoś potwora. Mhm. Co ty wierzysz? Kappa. Jest dobra. No i właśnie widzicie, moi drodzy, to jest ten mój poziom robienia z siebie samego żartów. No, lubię po prostu. Czemu miałbym tego nie robić? Dobra, już biegnę. Już prawie jestem. <clears throat> Oczywiście, że nie trafiłem pierwszym atakiem, bo czemu miałbym? Typowy lipek.
Oczywiście za późno zrobiłem ten, jakby jeźdźca pogromców zjebałem.
No trudno. Żyćko, zdarza się. Ojej, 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 ała. Niedobrze, dostałem od Betelgezy. Ała. Ale, ała. Jak dostanę jeszcze raz, to będę się świecił jak Alpha Centauri. Mocy.
Przestań być suchy, dobrze? Przecież tu wszędzie jest, walczymy w jakimś jeziorku, a ty taki suchy jesteś.
Przykro mi takie potwory, jak on mnie nie podniecają. <laughs> Jezus Maria, to było okropne. Stwierdziłem, że rzucę ten żart, bo...
Jesteś dziwny.
Wiem.
Jak może cię on nie podniecać?
<laughs> Jezus Maria. I potem się ludzie się zastanawiają, czemu ludzie grający w gry są pojebani. Also my. <laughs> O Jezus. Ała. Dlaczego nie zrobię, to dostanę bombę zaraz w twarz, no. Więc jak zaraz rzucisz żartem, że on mi się spuszcza na twarz, ja się spodziewam, że to może od ciebie pójść, ale no.
Akurat tym razem na to nie wpadłem, ale dzięki za pomysł.
Nie ma za co. Jezus Maria. <laughs> Te nasze żarty dzisiaj przechodzą. Patrz, mieliśmy być poważni. Poważni ludzie. Ciężkie tematy, kontrowersje. Betelgeza spuszcza mi się na twarz. Zobacz mem.
Co absurd. Ja z drugiej strony lubię te głupoty nasze.
Halo?
No, halo, halo.
Nie no, myślałem, jakoś cię przerwało i myślałem, że w ogóle cię wywaliło.
Nie, nie, po prostu mówiłem, że lubię te nasze głupoty i w sumie na tym skończyłem.
No okej.
W sumie te jego bomby są jak takie trochę małe bomby beczkowe.
Ty właśnie powiedziałeś, że jego bomby są trochę jak małe bomby.
No w sumie tak. Ale chodziło mi o te jego łuski wybuchowe, tak? W tym wszystkim. A to jest trutkopucha. Chodź tutaj, trutkopucho, przydasz się. Może. Trzymaj krzepko ślimaka, jak chcesz tutaj, w okolicy. Podleczyć. I uwaga, rzucam trutkopuchę. Chyba poszło trucie. I on akurat uciekł.
Jeszcze wracając do oryginalnego tematu.
No.
Ja nie rozumiem trochę takiej popularności Astolfo. Jest tyle lepszych postaci, ale akurat on jest taki popularny.
Bo jest trapem.
Jest gównem przede wszystkim.
<laughs> Jezus. <laughs> Gromnir rantuje. Zaczyna się. Spadłem już.
Kiedy w Apokryfie był jeszcze znośny, tak Grand Order go tak zjebało. Wiesz, Grand Order mimo jak to miało fajne rzeczy, to tyle rzeczy tam zrąbało.
Kappa. Kappa. Ja się nie znam, więc ja sobie tylko słucham, jak rantujesz na Astolfo. I jak bardzo imperialista lubi Astolfo.
Jest tyle lepszych postaci, ale nie, trzeba gówno lubić. No.
Jest tyle lepszych trapów. Kappa.
Nie oceniam niczyich kinków ani nic, ale lubienie gówna jest trochę dziwne.
No, wiesz, są takie rzeczy jak na przykład koprofilia. Kappa. I w tym momencie wchodzi dziwna wiedza Lipka.
Nie wiedziałem, że to takie popularne.
Oj, zdziwiłbyś się, zdziwiłbyś się. I to naprawdę bardzo. I ja to mówię całkowicie poważnie o upodobaniach ludzi. Oj, zdziwiłbyś się, jak bardzo to jest popularne. Znaczy popularne. Jak wiele osób to lubi.
No,
Nie, na szczęście nie mam wiedzy praktycznej, jeśli o to ktoś mnie chce zapytać.
się domyślam się, bo dużo ludzi lubi Astolfo.
Kappa. Kappa. <laughs> Dzisiaj, moi drodzy, nie ma kontrowersji. Dzisiaj są po prostu śmieszki, heheszki i głupoty, tak?
Myślałem, że mówienie, że Astolfo to gówno, to jest kontrowersja, bo ludzie, którzy gówno wiedzą o Fate, nie, już za dużo raz powiedziałem gówno, dobra, która chuje wiedzą o Fate i się nim jarają, jakby to było nie wiadomo co, a to jest byle co.
Demonetyzacja feels like nothing. <laughs> Kappa. Dobrze, że nie mogę zarabiać na swoich filmach, przynajmniej mnie to nie boli.
Jestem za bardzo striggerowany, żeby grać dobrze.
Kappa. Ale możesz zawsze jeszcze opowiedzieć drugi temat, jak już skończysz rantować na Astolfo.
To jeszcze w sumie miałem opowiedzieć coś milszego z Fate. Bo to też się do Astolfo trochę nawiązuje. Bo na początku Apokryfa to miało być MMO, czy coś takiego, jakaś gra multiplayerowa. Może to już było 10 lat temu to już było i tam wiele postaci było zapowiedzianych.
No, kojarzę coś.
I to jest bardzo ciekawe, że z takiego projektu wyszły potem dwa inne. Bo powstała ta Apokryfa anime, no, light novel oraz z tego powstał tak naprawdę Grand Order.
I w ten sposób powstał Astolfo.
Niestety.
<laughs> Jak zjebać Gromnirowi absolutnie genialną historię, milutką, przyjemną. Astolfo. A Guilty Gear Overture to jest najlepszy Guilty Gear. Tak było.
Bo chuja się znasz.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie tak. Jedyne co znam to lore w tym momencie. Przynajmniej odcięliśmy ogon, jest dobrze. W sumie jestem
Nie jest dobrze, bo Astolfo istnieje.
<laughs> Gromnir w tym momencie przyszedł na dumerstwo. Nie jest dobrze, bo Astolfo istnieje. Mogę żyć w tym świecie, ale co to za życie, skoro Astolfo istnieje?
No nie, istnieje to Francis Drake z Fate, więc to jest dobre życie.
Kappa. Przypomnę ci, że istnieje również Astolfo w tym samym świecie. <laughs>
I to taka ciekawostka, Astolfo to jeden z najsłabszych sług, jaki jest. Jego rola w Apokryfie skończyła się na tym, że musiał iść do Achillesa, żeby ten dał im swoją tarczę, żeby mogli obronić się przed atakiem Karny. Bo Karna to kuźwa waifu autora. I niszczy cały wszechświat.
Kappa. Oj, tam jeszcze cały wszechświat. Co ty masz do Ino, powiedz mi? A. Kappa. Gromnirze, oglądałeś w końcu Strive'a, czy nie?
Jeszcze nie, nie miałem kiedy.
Czekam. Nadal czekam. Czekam, aż obejrzysz. Ała. Ała. Typowo, moi drodzy, dostałem jak zwykle za dużo obrażeń. Nie wyleczyłem się, bo po co? Typowy lipek. Też nie pozbierałem w ogóle miodu z jakiegoś powodu chyba. A miałem wrażenie, że zebrałem, bo tutaj miód... A nie, rzeczywiście poszedłem inną drogą. Tutaj miód jest zaraz przy spawnie.
To mi jutro też przypomnij, żebym zaczął temat tak, tak bardzo poważny, inteligentny i czyli kryptydy.
Dobrze. A co było jeszcze tym drugim tematem, który chciałeś dzisiaj poruszyć? Bo coś było jeszcze takiego krótkiego.
No, kryptydy.
A.
Ale to na dłużej miało być.
A dobrze. Czyli krótszy temat to rage'owanie na Astolfo. A dłuższy temat to kryptydy.
Tak, bo ciekawszy temat. Wiesz, że postać jest okropna, gdy jakieś wymyślone stworki, które komuś się przywidziało coś, są ciekawsze niż on.
No cóż, jestem mniej ciekawy na pewno też niż Astolfo, więc to jest podwójny przegryw. Kappa.
Nie. Nawet ty jesteś ciekawszy.
<laughs> O Jezus, kocham to, tak jak mówię, to jest to, co uwielbiam, tak? Takie ciśnięcie absolutnie absurdalnymi żartami, tak? Nawet ty jesteś ciekawszy niż Astolfo. Biedny Astolfo!
Nie, żaden biedny. On rujnuje Fate.
Mnie się teraz przypomniało, jak wyglądał cały... Jak wygląda cała linia czasowa Fate. I troszeczkę kisnę.
Co jest w niej takiego?
W linii czasowej Fate? Dużo rzeczy jest śmiesznych.
Zacznijmy od tego, że żadne Fate nie jest tej samej, no, tej samej linii czasowej. Wszystkie to są alternatywne światy.
Stay Night jest alternatywnym światem Zero?
Tak. Jakiś czas temu ktoś powiedział, że Zero to nie jest prequel tego Fate Stay Night, które mamy, że to jest tylko jedna z możliwości, co mogło się stać.
Dlaczego nie lubię Fate? Odcinek 1530.
Ale to wina tego, że ten, jak to tam było, Urobuchi to pisał, a Urobuchi pisać nie umie. On ma tylko słabe anime i light novel, takie jak Aldnoah Zero.
Astolfo.
Nie, on nie pisał Astolfo, ale na przykład Aldnoah Zero czy Madoka Magica, takie słabe rzeczy.
O Jezu, ja już widzę, <laughs> ludzie mnie znienawidzą. Albo ciebie, ale mnie pewnie częściej, mnie pewnie bardziej. Ludzie na Madokę, kappa.
Nie rozumiem, czemu więcej ludzi na to nie pluje. Tam nic nie ma dobrego.
Ja nie wiem, nie oglądałem po prostu.
Dobra, może muzyka jest dobra, ale wszystko inne to tragedia.
Kappa. Gromnir ma dzisiaj dzień rantu. Głównie na Astolfo, co prawda, ale obrywa się po drodze od razu połowie innych anime. Czy on za mną idzie i będzie się tutaj bił? Chyba tak.
Że kto?
No, nasz kolega Betelgeza.
Ty. A, myślałem, że za mną biegnie, co jest.
Nie, nie. Aha. Tak. Typowo. Chciałem się wyleczyć akurat. I no nie wyszło. I te nagrody po pół tysiąca za zrobioną misję. Typowy lipek.
To narzekałem na Astolfo. Po drodze oberwało się Urobuchiemu, Madoce Magice, co jeszcze?
Aldo na Zero.
No, ale nikogo chyba nie obchodzi Aldnoah Zero.
Kojarzy tytuł. To jest wszystko, co wiem o tym anime, więc...
Więc co jeszcze mogę obrazić, żeby ludzi wkurzyć?
Zaraz się oberwie Sao, ale to wtedy wkurzysz tylko mnie najwyżej, kappa.
Ale wiesz, że to moje ulubione guilty pleasure.
Wiem. I zarazem jedno z moich ulubionych anime cały czas. Kappa.
Bo jedyne, które widziałeś.
<laughs> Nie no, bez przesady, kappa. Widziałem znacznie więcej. Na przykład widziałem Fate'a i Zero i Stay Night.
Też były w porządku w sumie.
A wiem, co wszystkich wkurzy. Fate Zero jest dość słabe, bo też przez Robochera pisane.
Szczerze mówiąc, Stay Night podobało mi się bardziej niż Zero.
Ja go nie znoszę teraz. Tu mógłbym wymieniać, że na przykład Saber w ogóle nie jest taka, jaka powinna być. I jest tam tylko
W sensie w Zero czy w Stay Night?
w Zero.
A, okej.
Że jest tam tylko po to, żeby ją... No, żeby pokazywać, jak do dupy jest, żeby Gilgamesz i Iskander wydawali się lepsi.
<laughs> Ale Gilgamesz to jest świetna postać, ja go lubię. W sensie on jest dziwny. Bo on się mało angażuje w to wszystko, mam wrażenie. W sensie to jest taki człowiek, który ma wszystko wyjebane. Troszeczkę. I tak bym go nazwał.
I to trochę, trochę dziwne jest Gilgamesz, bo z jednej strony chyba Gilgamesz chce wszystkiego, ale z drugiej na przykład, chociaż to jest młodszy Gilgamesz, no ale w Babilonii było, że Gilgamesz po prostu oddał Grala, bo mu nie jest potrzebny. I to jest trochę dziwne teraz, bo żeby przywołać, żeby sługa mógł zostać przywołany, to musi mieć życzenie do Grala, a Gilgamesz chyba nie ma.
Powiem ci, to jest tak troszeczkę Janusz, który chce mieć wszystko, a nie chce mu się pracować, tak?
Ale on ma wszystko.
No to nie możesz już chcieć niczego więcej. I w sumie jestem ciekaw, może jest coś, czego on chce, tylko nie jest to powiedziane wprost i dlatego jest...
Znaczy może nie pamiętam już, raczej nie pamiętam, czego on chciał, ale w Zero mi się wydawało, że on niczego nie chciał. Bo raczej o Zero mówię, bo Fate Stay Night był też inny.
Jeśli mówisz o tym, to moim zdaniem ciekawym pomysłem byłoby właśnie, aby stworzyć te postać na zasadzie, że ona teoretycznie ma wszystko, ale czegoś chce, o czym sama nie wie. To było fajne. Na zasadzie pewnie to jest jakaś klisza swego rodzaju, ale ogarnięcie tego, czego rzeczywiście chce, czego rzeczywiście pragnie i czego nie był świadom dopiero po czasie. To było ciekawym motywem, moim zdaniem. A jeszcze, jak mówię, dosyć pewnie kliszowym.
I mnie zastanawia to, jakim cudem Gilgamesz był takim simpem dla Sabe'a w Fate Stay Night, skoro robił sobie z niej takie jaja w Zero. W Zero uważał ją za totalne dno, a w Fate Stay Night nagle My Queen.
Najwyraźniej ma jakieś takie odpały typu tsundere. Kappa.
Gilgamesz jest po prostu tsundere. Tak, tego użyjemy. Co z tego, że jest mężczyzną, kappa.
No ale też nie mówiłem, że Gilgamesz jest złą postacią, tylko że Seiba się obrywa po to, by on był jeszcze lepszy, wydawał się jeszcze lepszy. Lancer był kompletnie zbędny, tak samo Caster, Assassin był kompletnie zbędny.
Jak większość postaci w połowie Fate'a.
W połowie Fate Zero. Wreszcie każdy ma jakąś rolę, nawet Fate Stay Night, nawet ten Sasaki Kojiro, który tylko siedzi przy bramie i nic nie robi.
O Jezu, dobra. Ech. Ładnie poziomy mi idą, widzę, że mam 13. Nice'u. No, ale teraz już nie zdążymy zrobić kolejnego. Będzie dzisiaj, moi drodzy, krótszy odcinek. Chciałem coś jeszcze powiedzieć. A, Gromnirze, wiesz, dlaczego się Saber obrywa? Bo Saber to jest dosłownie każda postać narysowana przez tego rysownika. <laughs> A Sakura to...
Poczekaj chwilę.
<laughs> Dobrze, moi drodzy, może zanim Gromnir wybuchnie, jak Betelgeza, to ja wam...
Nie, nie, poczekaj.
<laughs>
Czekaj, to wrzucisz na koniec, kiedy będziesz mówił o tym, że każda postać jest taka sama.
Tak, jasne, wrzucę, oczywiście. Tak. Na pewno nie zapomnę, jak z pewnym nagraniem, z pewną panią Pająk. Tak będzie, na pewno wrzucę. Dobrze, moi drodzy. Ale jako że Gromnir tego jeszcze szuka, dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Najwyżej to rzeczywiście może wrzucę później, kiedyś, nie wiem, może nie. Do zobaczenia, do następnego. Już jutro prawdopodobnie. A my z Gromnirem też się spotkamy jutro. <laughs> Oczywiście. Do zobaczenia i na razie.